Trening na rzeźbę.
Speak, then you won't get spoken to. People only see you when you up, then they notice you. Trying to be a legend, cray lines is quotable. Only the real shall last, and I only know a few. People when they feelings always acting emotional. Ain't about a check, then it ain't negotiable.
Dawno już nie byłem na rowerze.
Gotta show respect to the
Zuzia, czy to jest wyjście na rower? Jest i pan toster, ale z uwagi na to, że jest ładna pogoda, to nie jedziemy samochodem. I Zuzia na swoim super enduro. Pierwszy raz w tym sezonie. I mamy tutaj pierwszą oznakę wiosny.
In the heart of creation, where nothing is real, nothing
I witają nas dzwony. Bankowy dzwon. Co tu powstało?
can you do what you wanna do? 'Cause I believe
Damn. Dobrze to wygląda. Siema. O kurde. Kawał zajebistej pracy. Ale po tym to będzie taka rakieta. Ten profil to jest... Tutaj jest za mało wcięte. I że jest takie za ostre przejście.
Znaczy za dużo wcięta jest góra, za dużo jest pionu.
No.
Można trochę wyciąć.
No dół, dół by, bym podebrał z dołu. <laughs> Się wyjeździ, jak to skamienieje, to kurde, no można podebrać tutaj, tylko wtedy się tu dziura zrobi z kolei i będzie woda stała. No. Nie, nie kopał, przyjechał i narzeka. Nie, ale to trze- trzeba po całej długości wybrać i...
Tak. E, Astek?
Dobra, idę zrobić z trzy kółka na pump tracku i pomożemy chłopakom, bo no kurczę, tyle osób kopiących, to ja jestem naprawdę full szacun.
Though I know that things don't last, I'm going home.
Milion lat bez roweru. Nieskakane było. Jeszcze hamulec mi nie działa. Siema. A, mogę. Trochę jest wiatr. O, nie mam hebla.
Needs to be shown.
Cześć, dzień dobry.
Siema, dzień dobry.
No break, man.
To jest najlepszy hamulec świata. Hayes Stroker Trail. Ten rower ma... Ten hamulec ma z dwa tysiące czternastego roku chyba. Pamiętam, że zamieniłem się za przednią piastę Prodigy Pro. Za niego był zapowietrzony, potem go odpowietrzyłem i, i od tamtej pory działa. Ale już można by go naprawić.
O kurczę, z dwie minuty jeździłem w kółko. No, ale dobry, dobry typik ten, żeby właśnie nie siłowo robić.
Przerwa, przerwa, syka. Dobrze.
Żeby się toczyć tylko. No to od razu zacząłem czuć lepiej pampa.
Zjeżdżasz, cały czas jest jednego.
Ćwiczenia trenera Piotrka.
Zrób sobie teraz takie zadanie, że łapiesz siodełkami, łapiesz kolanami siodełko i jedziesz z jedną ręką na kierownicy i pompujesz.
A, okej.
Dobrze, ale...
Czyli, że... Ale... Ćwiczenia stunterskie. Ale śmiechy, chichy, ale to zadanie powoduje, że nie wisicie na rękach na kierownicy. Że stoicie dobrze na nogach. A jeżeli możecie z jedną ręką przejechać falki, to znaczy, że wasz ciężar ciała opiera się na pedałach, tak jak być powinno, a nie na kierownicy.
Zapedałuj. Ciśnij. Pięty w dole.
Cardio wykonane, można robić serię na rzeźbę.
Posted up like the older dudes.
Trening na rzeźbę.
Now we aging like
Nie ma, a
Tak, tak, wiem, tam już tego nie wycinałem, bo to i tak, ale tam i tak nikt nie jeździ w zasadzie.
no właśnie.
To to z tym nie trzeba. Możesz trochę wyciąć łopatą tyle, co tam wiesz.
All up in their head, I be so confused. I just brush it off, peep the shoulder moves. We all got the same twenty-four, so it's no excuse. Switch it up, we could rap or produce. The things you can't have is forbidden fruit.
It seem like people love telling lies on me. They know that I'm the one, they got their eyes on me. They know I'm here to stay and I won't leave. We do this for the fans, for your eyes only. Just watch closely, bet they all gon' see.
W ogóle mieliście szkołę niezdalną już w tym roku?
No dwa miesiące chodziłem.
Ile kursów mieliście?
W szkole?
Search isolation from all negativity.
Nie, nie.
Tried over and over, but can't get rid of me. We gon' do our thing until infinity. Beware the industry, please stay in control of your dignity.
Mamy tutaj okaz youtubera rowerowego.
To jest właśnie przygotowany film, czym jest zajawka rowerowa. Co sprawia, że ci wszyscy młodzi chłopcy, młode dziewczyny, dorosłe dziewczyny przychodzą i kopią, i pracują po nocach, w ciągu rana, wieczorem, w czasie deszczu.
To Piotrka urok. Piotrka urok. Ten wzrok. Ten wzrok.
Siedzą i klepią. A jak spadnie deszcz, dalej klepią. I oni ciągle klepią. Dlaczego? Bo to jest zajawka i pasja.
Właśnie tak.
To warto, żebyście w życiu mieli, bo jak tego nie macie, macie dużo hajsu, nie macie zajawki, to co to jest za życie?
Pasia, pasie, pasie. Mamy hajs na zajawkę. To musi być. Musi być ściana.
The heart of creation, where nothing is real.
Zastanawiam się,
Co się odpierdala?
jaką wysokość wybicia jesteś w stanie tutaj wycisnąć, bo, bo tu jest bardzo, bo tu jest, bo tu jest bardzo niskie to lądowanie.
Ja nie wiem, to się pytajcie się... O to, o to wybicie pytaj... O to wybicie pytajcie się szaszłyka.
Nie, ale to jakby ten, to...
But I'm trapped inside. I'm a prisoner of the past. Though I know that things don't last. I'm going home, but I don't know the way. If I'm lucky, I'll live halfway. If I'm unlucky, I only have today.
I robota w re. W GoPro niestety rozładowała mi się bateria, więc taki chillowy, ciepły odcinek, pierwszy z roweru. Mam nadzieję, że teraz będzie więcej rowerowych odcinków. Zimę już w zasadzie z Zuzą skończyliśmy, więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym Treneiro Vlog. Sweet. Cieszę się, że w ogóle tak dużo osób jeździ teraz na rowerze. I kopie.
Leaves me cold. Gone is the old, long live the old, and I'll never do what I'm told to unless the voice comes from within.